Jan Marcin Węsławski i Lech Kotwicki. Jeden stopień. Ilustracje Grażyny Piórko. Babciu, dziś idę na spacer bez kurtki, jest piętnaście stopni ciepła, krzyknął wnuczek, stojąc na palcach przy ściennym termometrze. Babcia podeszła i spojrzała na termometr przez okulary. No, do piętnastu to jeszcze brakuje. Na razie jest tylko czternaście, czyli zakładasz kurtkę. Taka była umowa, powiedziała. Wielka mi różnica. Jeden stopień, burknął wnuczek z obrażoną miną. Masz rację, czternaście czy piętnaście to niewielka różnica, jednak tak się umówiliśmy. A pamiętaj, że czasem jeden stopień to dużo. Ciekawe, jak może być dużo, kiedy powiedziałaś, że niedużo? Próbował się jeszcze targować wnuczek, ale w końcu założył kurtkę i wybiegł na dwór. Nie chciał się dziś spierać z babcią, bo miał do wykonania tajny plan. Kilka dni temu na łące nad morzem razem z kolegami znaleźli kępę suchej trawy. Wyobrazili sobie, jak fantastycznie będzie się paliła. Wiedzieli, że palenie ognia jest zabronione, więc będą musieli zrobić to potajemnie. Z tego powodu bardzo trudno było im się umówić. Wnuczek miał już dość czekania i zdecydował, że zajmie się tym sam. Teraz biegł przez łąkę z zapałkami, które ściągnął z kuchni. Wyschnięte źdźbła zajęły się od razu. W powietrze buchnął kłąb szarego dymu z kawałkami sadzy. Wnuczek przestraszył się, że ktoś zobaczy ogień i zaczął go szybko zadeptywać. Zastanawiał się, czy na pewno nikogo nie spotkał po drodze i z jakiej odległości może być widoczny dym. Pewnie tymi myślami ściągnął biało-niebieskiego maga polarnego, który właśnie stał przed nim z soplami lodu we włosach. Wybierzmy się na małą wycieczkę. Pokażę ci, kiedy jeden stopień to dużo. Zapnij tylko kurtkę, powiedział przyjaźnie. Małą chwilę potem, gdy wnuczkowi przestało się kręcić w głowie, mógł zobaczyć, że unoszą się w czymś w rodzaju drona czy cichego kwadrokoptera, wyposażonego w masę mosiężnych rurek, szkiełek, reflektorów, pokręteł i innych urządzeń. Patrzył przed siebie i wkrótce jego uwagę przykuła blado-niebieska ściana lodu. Ogromna, wyższa niż największe wieżowce w mieście. Wielkie iglice lodowe ciągnęły się daleko w stronę majaczących na horyzoncie gór. Jesteśmy w Arktyce. Widzisz lodowiec? Odrywają się od niego góry lodowe, które płyną potem przez ocean, powoli się roztapiając, wyjaśnił mag. W tym momencie rozległ się potężny grzmot i kawał lodu wielkości domu runął z hukiem do morza, rozpryskując fale. To bardzo fajne, stwierdził wnuczek. Ale o co chodzi z tym jednym stopniem? Z naszej maszyny latającej mogę ci pokazać rzeczy, których normalnie nie da się zobaczyć. Mam tu między innymi narzędzie do zmiany czasu, odpowiedział mag polarny i pokręcił czymś, co przypominało okrętowe koło sterowe.
Gdy obniżymy temperaturę zaledwie o jeden stopień, wszystko gwałtownie przyspieszy. Patrz uważnie. Wnuczek poczuł, jak strumień zimnego powietrza uderzył pod nimi w morze, które z granatowego i błyszczącego momentalnie stało się matowe, pojawiły się na nim białe smugi, a w końcu pokryło się okrągłymi plackami lodu o pomarszczonych brzegach. Widzisz? Obniżyłem temperaturę od zera do minus jednego stopnia i woda zaczęła zamarzać. Za chwilę te lodowe placuszki połączyłyby się w kry, wielkie lodowe płyty. No ale dość zimna. Popatrz teraz. Mag pociągnął jakiś drążek i w zamarznięte morze uderzyło ciepłe powietrze. Lodowe placki natychmiast skurczyły się, pociemniały, a po chwili woda znów była jednolicie granatowa. Widzisz? To znowu tylko jeden stopień. Od zera do plus jednego i lód się topi, zauważył mag. Wnuczek chciał pokazać, że ma swoje zdanie. Rozumiem, że ten jeden stopień to różnica między zamarzaniem wody i topieniem się lodu. Ale przecież nikt nie lubi zimna. Chyba lepiej, żeby było ciepło. Mag polarny spojrzał na niego spod oka, a wnuczek uświadomił sobie, że może on być przywiązany do chłodu. Mag tymczasem wskazał na okrągłe okienko, które najwyraźniej działało jak wielka lornetka pokazująca to, co znajduje się w wodzie pod nimi. Najpierw w polu widzenia pojawiła się granatowa powierzchnia morza, obraz zamigotał i wnuczek mógł zobaczyć, co się pod nią kryło. Przedtem jednak usłyszał wyraźne ćwierkanie, jakby w wodzie harcowało stado wróbli i z ciemnej toni wychynęło kilka wielkich, białych jak śnieg stworzeń z bulwiastymi głowami. Płynęły szybko, ćwierkały do siebie i raz po raz chwytały pływające wkoło małe ryby. To białuchy, białe wieloryby. Są zachwycone, że mogą w tym miejscu zatrzymać się na obiad. Objaśnił zadowolony mag. Pomiędzy białuchami pojawiły się mniejsze, szybko się poruszające ciemne, nakrapiane kształty. A to foki obrączkowane też przypłynęły pod lodowiec na ryby. Woda nad fokami spieniła się i w oknie pojawiły się wyciągnięte szyje z długimi dziobami. Ptasie głowy wciąż zanurzały się i wynurzały. A co to jest? Krzyknął zaskoczony wnuczek. To są, mój chłopcze, mewy. One nie potrafią nurkować jak niektóre inne ptaki, więc tylko tak głęboko jak mogą zanurzają głowy, żeby łapać ryby i kryle. Mag był coraz bardziej zadowolony. W tej chwili białuchy zaćwierkały ostro i nagle wszystkie odpłynęły. Z obrazu w oknie znikły też foki i ptaki, a za to rozległ się głośny plusk i wnuczek zobaczył cztery zamaszyście wiosłujące wielkie włochate łapy z pazurami. No tak, niedźwiedź polarny też przyszedł do lodowcowej stołówki i wszystkich przegonił. Westchnął mag.
Czy to naprawdę taka lodówka z jedzeniem, do której przychodzą głodne zwierzęta? Spytał wnuczek. Coś w tym rodzaju, odparł Mac. Pokażę ci, jak to działa. Przesunął długą dźwignię z białą gałką i w drugim okrągłym oknie znów było widać granatowe morze. Wnuczek zobaczył niczym przez ogromne szkło powiększające, płynący po morskim dnie z oceanu w stronę lodowca, strumień wody wypełniony małymi stworzonkami najróżniejszych kształtów i kolorów. Kiedy dotarł on do podwodnej ściany niebieskiego lodu, zaczął mieszać się ze słodką wodą spływającą z lodowych szczelin, a rojące się stworzonka nagle wymachiwały łapkami, obracały się bezradnie i wypływały na powierzchnię. Tu czekały już na nie ławice małych ryb, aby je żarłocznie pożerać. Pojawiło się też stado mew i na wyścigi z rybami polowało na maleńkie zwierzątka. Te małe głupki to plankton, Mac się uśmiechnął. Nie potrafią dobrze pływać. Prądy morskie noszą je w te i we w te, a pod lodowcem dostają zawrotów głowy od słodkiej wody i każdy może je zjeść. A jak tylko przypłynie na ucztę stado ryb, to za chwilę usłyszysz ćwierkanie białuch i pluskanie fok. No a jak są foki, to zaraz będzie niedźwiedź. A czy te zwierzęta nie mogą sobie znaleźć stołówki w cieplejszym miejscu? Po co im ten lodowiec? Spytał wnuczek. Widzisz, najważniejsze są te małe stworzonka, plankton. Od nich zależą wszystkie większe zwierzęta. Ale zwykle plankton jest rozproszony w oceanie i bardzo trudno go znaleźć. To tak jakbyś wrzucił miskę ryżu do basenu, dobrze zamieszał i potem próbował zjeść swój ryż. A pod lodowcem, dzięki temu, że zimna morska woda miesza się ze słodką, te ziarnka ryżu wypływają na powierzchnię i gromadzą się w jednym miejscu. Wtedy możesz użyć łyżki. Każdy chce skorzystać z takiej okazji, stąd pod lodowcem tyle gości. Ale chcę ci coś jeszcze pokazać, dodał Mac poważnym tonem. Nastawił wielki peryskop, który wysuwał się z sufitu kabiny. Wnuczek złapał dwiema rękami za boczne uchwyty peryskopu i spojrzał. Nad niebieską ścianę lodowca nadpływała ciemna chmura. Sunęła tak nisko, że wycierała sobie puchaty brzuch o lód, a tam, gdzie go dotknęła, zostawał czarnobury ślad. Momentalnie w tych ciemnych miejscach zaczął się topić lód, a jego jeszcze niedawno gładka, jasnobłękitna powierzchnia przypominała teraz ser z czarnymi dziurami, pomiędzy którymi płynęły strumienie wody. Co się stało? Krzyknął przestraszony wnuczek. To chmura wypełniona pyłami i sadzą z twojego kraju. Ta, którą teraz oglądałeś, była jeszcze wczoraj nad twoim domem i nad ogniskami na okolicznych polach. Przeleciała tysiące kilometrów w jeden dzień i teraz każda czarna plamka sadzy wypala w lodowcu dziurę. Dlatego pojawiłem się u ciebie, żeby ci pokazać, że psujesz nam, chłopcze, lodówkę. Wnuczek był bardzo speszony. Przepraszam. Nie wiedziałem.
Ze wstydem spostrzegł, że mak polarny też zaczyna się topić. Jak wrócisz, opowiedz o tym, co tu widziałeś. Opowiedz, że jeden stopień to czasem znaczy naprawdę dużo i że lód jest nam bardzo potrzebny. Zanim wnuczek zdążył coś odpowiedzieć, pojazd zawirował i w powiewie zimnego powietrza pozostawił go na łące przy dogasającym ognisku. Wnuczek zasypał ziemią resztki żaru i pobiegł szybko do babci, żeby przyznać jej rację co do jednego stopnia i dokładnie opowiedzieć, dlaczego. Niedźwiedź polarny. Występuje w całej Arktyce, należy do największych drapieżników lądowych. Doskonale pływa, zależny od lodu morskiego, bo tylko na nim może skutecznie polować na swój główny pokarm – foki. Mewa trójpalczasta. Mała mewa gnieździ się w wielkich koloniach na skalnych klifach wokół Arktyki. Odżywia się małymi rybami i planktonem. Zbiera pokarm z powierzchni morza. Często występuje w pobliżu lodowców i lodu morskiego. Dorszyk polarny. Mała ryba mająca około dwudziestu centymetrów długości, związana z lodem morskim. Występuje w całej Arktyce, odżywia się planktonem, sama zaś jest pokarmem dla niemal wszystkich arktycznych drapieżców. Białucha, wal biały. Mały, mierzący pięć metrów, wieloryb arktyczny. Pływa w niewielkich grupach, często można zaobserwować go przy lodowcach. Odżywia się głównie małymi rybami. Książka wydana w ramach projektu GLER przez Instytut Oceanologii Polskiej Akademii Nauk w Sopocie, ulica Powstańców Warszawy pięćdziesiąt pięć. Projekt finansowany ze środków funduszy norweskich w ramach programu Polsko-Norweska Współpraca Badawcza realizowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Instytut Oceanologii Polskiej Akademii Nauk dwa tysiące piętnaście. Redakcja i korekta Małgo Domańska. Czytał Piotr Terlecki. Nagranie zostało zrealizowane w ramach projektu eduarctic kropka p l.